Witamy Was na kolejnym odcinku BOOK Szpanu.
Po dłuższej przerwie.
Po dłuższej, nie było nas kilka miesięcy, natomiast dzisiaj może trochę w ubogim gronie, aczkolwiek robimy za całą grupę. Witamy Was i zapraszamy na nowy odcinek BOOK Szpanu i mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie lajka, dajcie subskrypcję, bo będą się pojawiać znowu odcinki co miesiąc. Ja wróciłam do nagrywek, nie wiem, czy ktoś mnie kojarzy, ktoś oglądał.
Uuu. Kochamy cię.
Dziękuję i no. No i
Tak, jesteśmy w mało licznym gronie, ale nie jesteśmy ubogie wcale w czytelnictwo.
tak.
Dzisiejszy odcinek jest bardzo przegadany, już nie dość.
Tak, aż musieli nas stopować.
Tak.
Jeszcze tak, ja nazywam się Lora, to jest.
Agnieszka?
I zapraszamy do oglądania. Miłego. Słuchaj, bo teraz to będą zdania i ja będę zaznaczała gdzieś kropki, żebyś ty usłyszała, jak to jest napisane.
Okej.
Nie miała racji, kropka. Zawsze jest tak samo, kropka. Dojechałam na miejsce, kropka. Mój brat nie jest bogaty ani biedny, kropka. Ma zwyczajny dom, kropka. Jest lepszy od tego, w którym mieszkałam razem z babcią, ale to tylko fasada, kropka. W środku może być zupełnie inaczej, kropka. Nie ocenia się książki po okładce, kropka. Prawda? To jest jakby, no tam, prawda, jest znak zapytania, jest.
Znak zapytania? Czy to jest wszystko w jednym akapicie? Czy w dwóch?
Tak, to jest dosłownie, to jest to.
Okej, trochę było...
I patrz, ma zwyczajny dom, kropka, lepszy od tego, w którym, coś tam akurat jest potem, ale dojechałam na miejsce, kropka. A potem tu jest, że, bo to jest opisywane dosłownie wszystko, co ona zrobiła. Czyli podeszłam przez, no.
A, czyli takie te. To jest problem w dużej ilości książek.
Podeszłam do drzwi i słuchaj, podeszłam do drzwi i zapukałam 3 razy. Raz, <laughs> jeszcze brakowało tylko puk, puk, puk tam.
Tak, albo raz, dwa, trzy, żeby sobie policzyła.
No.
W sensie takie szczegółowe opisywanie każdej akcji też dla mnie nie ma sensu.
Tak.
W sensie, my nie jesteśmy idiotami, my się możemy domyśleć, jakie czynności potrzebowała, żeby ten.
No. I tam w ogóle, bo to było strasznie dziwne, bo jak oni się, bo ja dotarłam, słuchaj, do 18 strony.
Okej.
I 18 strona czytania tego była tą stroną, nie, moja psychika nie jest na to gotowa. Bo tam, wiesz, jak się jak poznała swojego love interesta? I była u tego brata, chyba zostawiła tam rzeczy i przyszli do niego jacyś znajomi.
Mhm. Mhm.
Ona schodzi na dół, stoi przed lodówką, szuka tej nutelli jakiejś tam.
Mhm.
On podchodzi do niej od tyłu, łapie ją za biodra, mówi, tak, nie znają się, ona nie wiedziała o niczym, o nim, w sensie oni potem się okaże, że to jest ich współlokator, ale ona tak bierze ją za te biodra i coś tam się przybliża i mówi do niej, to ona się obraca i takie, nie wolno jeść słodyczy przed snem i se poszedł.
Nie znają się. Nie znają się. Ale To nie ma sensu, oni się nie znają.
<laughs> Nie ma.
Oni się nie znają, to nie ma sensu. To jest dziwne.
Ale on dosłownie...
Ja bym się przestraszyła i bym kogoś kopnęła, gdyby mnie tak złapał.
No!
To jest bardzo dziwne, to jest straszne.
To było okropne. Ja to musiałam czytać. I potem w ogóle jeszcze było to, że wiesz w ogóle jak był, ta bohaterka ma chyba 16 lat, czyli w naszym wieku.
Już nie moim, już nie moim, już nie moim.
A, kurczę. A moim od jakichś, nie wiem, 2 tygodni, więc tutaj akurat jesteśmy trochę inny wiek. Ale jest chyba w wieku 16 lat, mi się wydaje tak przynajmniej.
Mhm.
To czyli młoda. Tam jest w ogóle przedstawione w pierwszym, na tych 18 stronach jest jeszcze taka głupia scena, która jest tak, nie wiem po co, że ona dostaje pierwszego okresu i w ogóle ona odkrywa to, że nie wiem, jakiś tak można, bo to akurat już późno,
Kurde, w wieku 16 lat? Ja wiem, że można, ale to trochę dziwne.
że coś tam, nie że boli ją brzuch, nie wiem, że ona coś poczuła, nie wiem, że poszła do toalety. Nie, ona myśli o tym w momencie, w którym brat jej zwraca uwagę, o, jesz dużo słodyczy ostatnio i ona myśli, to jest totalnie to, poszła i to było to.
To trochę nie ma sensu.
I wysłała tego współlokatora, tego, co dzień wcześniej brał ją za te biodra i jej mówił, do sklepu po podpaski. I ta scena była po to, żeby zrobić...
Ma brata od tego.
No, brat gdzieś polazł.
A.
Ona w ogóle poszła na bieganie i tego, bo to jeszcze było przed tym okresem, ale ona poszła na bieganie i jak ona siedziała sobie w kuchni, to brat dosłownie latał po całym mieszkaniu. Gdzie ona jest? Uciekła! Ale nie żartuję, takie była taka scena.
O matko. Kto to napisał? Kto to wydał?
Już ci mówię.
Kto to zredagował?
Chociaż
Kto stwierdził, że to jest dobry pomysł?
nie wiem, czy mam... Nie, nie mam nazwiska. A nie, czekaj, będzie tutaj, będzie w tej aplikacji. Klaudia Błaszczyszyn.
Kurde, ciężkie ma nazwisko.
No, Klaudia Błaszczyszyn to troszeczkę... No, niezwykłe, każdy może tam wydać to.
No ja nie polecę, jak widać.
No nie.
Nie ma polecenia. To nie, to ja...
No. A co masz do polecenia? O, w ten sposób.
Co ja mam do polecenia? Kurde, tylko muszę zobaczyć, czy jest na półce, bo nie wzięłyśmy.
Tak, co masz do polecenia? Dobrze, idź. Moja przyjaciółka ma taką obsesję na punkcie tego.
To jest trzecia część. Długa, <laughs> wiem. To jest trzecia część trylogii Wojen Makowych. To jest trylogia fantastyczna. Wydaje mi się, że dużo jest tam elementów Chin i ogólnie sama autorka jest Chinką, więc tak zakładam. I to jest trzecia część, więc koniec. I wiele mam do powiedzenia, ale nie <laughs> mogę ze spoilerami, więc to, co mam do powiedzenia, to jest dobre zakończenie historii.
No nie, nie.
To jest naprawdę dobre zakończenie historii, to wyczerpuje historię.
No właśnie słyszałam.
Ogólnie to jest dość brutalna seria, więc nie polecam dla delikatnych.
Są sceny takie.
Są okropne sceny, w sensie to jest wojna. Przez wszystkie trzy tomy tam jest wojna. Po prostu ze wszystkimi. Wszyscy się biją ze wszystkimi, jest mnóstwo opisów śmierci. Są rzeczy, które nie są moralnie poprawne i w ogóle co ja bardzo lubię w tej trylogii, główna bohaterka nie jest taka oczywista. W sensie Ona ma na imię Rin. Rin, ja jej nie lubię. Ja podążam za nią.
Nie lubisz jej, okej.
Ja podążam za nią, w sensie trochę z nią sympatyzuję.
No, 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 no.
Ale to nie jest tak, że ja ją lubię i skoczyłabym za nią w ogień. Podążam za jej historią i interesuje mnie jej historia, interesuje mnie to, co ma w głowie, to, co ma do powiedzenia. Ale to nie jest tak, że ją lubię. I ona też jest... Ona nie ma takiej moralności jak ja, więc w tym się nie zgadzamy, od tego zacznijmy.
No, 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 no.
Więc po prostu czasami robi rzeczy, których ja bym nigdy nie zrobiła, takie niemoralne. I to jest właśnie takie interesujące, no bo kurde, łatwo jest wytworzyć bohaterkę, która jest taką, która wie wszystko, tak dalej.
Grzeczna dziewczynka też taka, no.
Trochę tak, ale też po prostu łatwo jest stworzyć lubianą postać. Dużo ciężej jest stworzyć postać, która nie jest taka oczywista, która cię interesuje, ale no nie zgadzasz się do końca z nią. Jest mega, Rin jest ogólnie mega interesującą postacią i przez wszystkie tomy jej po prostu psychika, to jak się zmieniała, to jak się jej podejście do niektórych rzeczy zmieniało, bardzo, bardzo mnie to interesowało, więc ja całą serię pokochałam, teraz tylko czekam, czy w Polsce wydadzą dodatek, bo jest dodatek z perspektywy innego bohatera, bo cała książka jest w trzeciej perspektywie, ale głównie podążamy za Rin właśnie, a ja bym chciała właśnie ten dodatek, bo jest z perspektywy innego bohatera, którego też to nie jest tak, że ja go lubię, ale to jest podobna sytuacja co z Rin.
No, no, no. No, no, no.
I po prostu uważam, że to jest świetna seria. Długo mi zajęło, żeby ją przeczytać, ale naprawdę polecam.
Grubo trochę.
No, tak, ale w ogóle polecam każdą.
No chyba każdy tam ma mniej więcej taką grubość, co nie?
Pierwszy chyba ma najmniej i to było 600, ten ma 800. Ja polecam dość szybko po sobie, bo ja na przykład, chociaż zależy jak kto zapomina książki, ale no ja dość szybko zapominam, więc musiałam po sobie.
No, trochę cegła, ale... No tak.
Ale to czytałam w 2 tygodnie. <laughs> Nie, w tydzień.
To i tak szybko. Ej, to bardzo szybko.
W tydzień, w tydzień.
To siedziałaś i czytałaś, co nie?
No. Tak, bo ja byłam na obozie, nie miałam telefonu, no to wiesz, w każdej wolnej chwili, tak.
A, coś trzeba sobie zrobić. Ej, to jest sposób. Jak wysłać tych czytelników, którzy mają zastój czytelniczy, wysyłacie ich bez telefonu i tylko z książką.
Mega. No tak, tylko.
Tak.
Ja miałam tam na obozie właśnie z 5 książek i skończyłam z 3.
Tylko.
W tym tom.
No to nieźle jak tam trzy.
Tak.
To ci powiem naprawdę nie. Ale słyszałam, nie jestem, nie wiem, teraz żebym nie palnęła, no.
Głupoty. No spokojnie.
Po pierwsze, że autorka wzorowała się na takiej faktycznej wojnie, która miała miejsce. Jeśli chodzi o wojnę.
Chyba też o tym czytałam trochę, ale nie jestem aż tak pewna.
Tak, coś było. I że tu jest coś typu enemies to lovers.
Okej, to jest
Coś typu, to nie będzie do końca, w sensie,
wątek romantyczny, jeśli w ogóle o nim mówimy, jest bardzo znikomy, nie jest żadnym z głównego wątku.
bo to nie jest wątek, ale słyszałam, że jest taki podobny.
To nie jest do końca wątek. Jest trochę.
Poboczny, Jezu.
Jest trochę.
Okej.
Ale też, żeby to nie był też ten, żeby to nie była sytuacja jak z Okrutnym Księciem. Bo Okrutnego Księcia przecież reklamowali zawsze na TikToku, że to jest enemies to lovers i tak dalej. A w Okrutnym Księciu też chodzi dużo o właśnie fantastykę i politykę.
Tak.
A wątek miłości to jest tam w ogóle poboczny. I tu też, to on jest bardzo, bardzo poboczny, więc jeśli kogoś mam zachęcić do tej serii, to raczej nie kogoś, kto czeka na romans enemies to lovers, tylko kogoś, kto chce trochę brutalności w brutalnej rzeczywistości.
Tak. Aczkolwiek wiem, bo moja najlepsza przyjaciółka po prostu czytała to, co wzięła to, ile ona gadała i gadała i ja nie mogłam posłuchać, bo jej powiedziałam, stara, nagraj mi te wszystkie głosówki, ale nie odsłucham, bo chcę przeczytać, tak, ja to bardzo chcę przeczytać, ale ja mam, słuchaj, na Goodreadsie listę książek do przeczytania jest się około 100, więcej może.
Mhm. No, bo chcesz przeczytać. Mega polecam. Ja chyba mam 150. Więc na spokojnie, na spokojnie.
Więc kiedyś to przeczytamy tam.
Ale nie, ja w ogóle, ja czytałam razem z moją przyjaciółką, w sensie w tym samym czasie, mniej więcej. Ona jeszcze nie skończyła trzeciej, za co ją linczuję każdego dnia.
A?
Ale czytałyśmy w tym samym czasie i bardzo nam jakby pomagało to, że możesz sobie właśnie znaleźć kogoś do czytania, że ten.
No ja miałam czytać, w sensie czytam teraz to teoretycznie, bo tam w maturalnej to chyba trochę też wcześniej ładnie nie ma czasu, ale wzięłam z polecenia znajomego, który akurat czyta daną książkę i tak zaczęliśmy czytać ją razem.
Mhm. Mhm.
To jest akurat Czwarte skrzydło Fortwing.
Uuu, okej, też jest trochę kontrowersyjna.
Czytałaś?
Nie, ale wiem, że też jest trochę kontrowersyjna książka.
Jest, w sensie, bo
To też jest fantastyka, jakby co, i też jest tam duży wątek, tam jest akurat duży wątek romansu.
ja nie chcę nic mówić, ale
I jest podobno bez sensu z tego, co słyszałam.
mnie już główna bohaterka strasznie wkurza, bo jest, nie wiem, czy mogę spoilerować w tym momencie.
To też słyszałam. Mi możesz.
Dobra, to zaspoileruję. Jest scena w pierwszej części, to jest tam pierwsze, nie wiem, z 20 stron, może ja przeczytałam, może więcej odrobinę, ale nie dużo, bo tylko pierwszy rozdział przeczytałam. Jest scena, gdzie no, ta główna bohaterka ma iść na rekrutację, to oni mają taką szkołę, o ile dobrze zrozumiałam, że tam są jacyś jeźdźcy smoków, magowie i coś tam jeszcze nie pamiętam, czytałam to ten pierwszy rozdział 2 tygodnie temu.
Mhm. Mhm.
I ona jakby ma swój plecak i ma tam napakowane jakieś baśnie, które dostała od ojca, jakieś duperele, takie naprawdę duperele, a ma iść i zaraz biegać po jakichś murach i walczyć.
Okej. Okej.
I jest scena, gdzie ona idzie ze swoją siostrą, zabiera jej do jej komnaty, wyrzuca te rzeczy z plecaka, a tamta główna bohaterka się awanturuje, że jakby zabiera się jej rzeczy, gdzie jest nam dosłownie powiedziane, że ta siostra bierze te rzeczy, wkłada do jej kufrów, które ona dostanie potem, jak zostanie przeniesiona, co nie?
Okej.
A ona się awanturuje, bo jakby nie weźmie ze sobą na walkę, gdzie ludzie umierają dosłownie, niektórzy rekruterzy, Baśni od ojca. Ja myślę, że te baśnie od ojca są takie potrzebne.
W sensie, myślę, że może autorka chciała pokazać, że ona jest właśnie tak przywiązana do tej rzeczy, ale też zrobiono z niej nieco historyczkę w ten sposób.
Tak. No, trochę, ale to po prostu zrobię taką głupią postać, no bo jak idziesz na jakąś walkę, ja rozumiem też, że jakiś tam wątek jest, że ona chciała być skrybą, a nie jeźdźcą tych smoków, ale ta książka dosłownie waży, czy ty przeżyjesz, czy nie, bo lekki ciężar plecaka, przechylasz się, leci plecak, lecisz ty.
Bądźmy racjonalni, nie? Smoków. Mhm. Czemu? Nie rozumiem, dlaczego w ogóle miałaby walczyć z plecakiem, od tego zacznijmy.
A to nie wiem, to właśnie nie wiem w końcu, czy ona dostała ten plecak, ale na pewno była tam potrzebne rzeczy, nie wiem, co ona mogła tam dostać, bo już nie pamiętam, ale jak już coś dostała, to dostała coś serio potrzebnego, bo i ta siostra to w ogóle jest jakaś taka hiper super i w ogóle.
Wow.
Czekaj, co to w ogóle jeszcze jest?
Co my tu jeszcze mamy w ogóle?
Tu mamy, o!
Bo ty to wystawiłaś, to ja nie wiem.
Tak, i ja w połowie też wiem, <laughs> bo dostałam od pani.
<laughs> Okej, połowę też nie wiem. Okej.
To jest komiks. Prawdziwe przyjaciółki i mi się wydaje, że ja to czytałam, a jestem nawet pewna.
O, kolorowe, ładne.
Tak, lubię kolorowe komiksy.
Też.
Tutaj można...
Dlatego czytam webtoony ostatnio.
I chwila. I to jest, myślę, że dla takich... W której one są klasie? No nie wiem, aczkolwiek to jest takie trochę też dla młodszych osób, może przeżywających przyjaźnie w szkole. O, proszę.
Mogę?
Jasne, bo ja tu mam dwie, to jest w ogóle cała seria, dwóch części nie czytałam, aczkolwiek pierwsza opiera się na tym, że rozpada się troszeczkę przyjaźń pomiędzy dwiema dziewczynami, główną bohaterką i tam jej przyjaciółką, bo wchodzą w okres dojrzewania.
Mm.
Też ta przyjaciółka po prostu poznaje jakąś paczkę znajomych i zaczyna się z nimi przyjaźnić i ma wiele takich rozterek, tak główna bohaterka, czy w ogóle, bo ona jeszcze tak, wiesz, widzi, że ta jej tej koleżanka w ogóle stała się taka bardziej lubiana, jest taka cool, a ona tak jakby została z tyłu, mimo wszystko jednak gdzieś tam jeszcze jest trochę dzieckiem, jest w tym swoim dzieciństwie.
Mhm.
No i też ma z tym trochę problem, kłopot, żeby się przystosować, no bo jednak czuje, że odstaje w tym momencie.
Mhm. Mm.
Ale tutaj też jest to, że ona tam potem poznaje i to też jest fajny motyw poznawania właśnie takich prawdziwych przyjaciół i dogadywania się z kimś.
No to takie życiowe mocno, nie?
No i to się teraz bardzo mówię z...
To pewnie...
One muszą być tu mniej, chyba w mniejszej niż ósmej klasie, ponieważ to jest, rozpoczyna się druga Ósma klasa, więc to jest na pewno...
Okej, czyli no tu wyglądają na takie dość dziecięce. Nie mam pojęcia.
No, one na pewno są piąta, czwarta klasa, bo tu jest drugi tom jest w szóstej, trzeci tom jest w ósmej, czyli na pewno to będzie dla takich też młodszych czytelników, którzy tam przeżywają i mają różne problemy z przyjaźniami, ale ja to czytałam bardzo dawno temu, bo mi się wydaje, że czytałam to. Ojeju, w tym momencie może być ponad rok, ale wiem, że...
Z tego co widzę. Pierwszy tom to jest Z popiołów zrodzi się ogień.
Robisz? A poczekaj, sprawdzę tylko datę wydania drugiego tomu, bo to jest nowość w naszej bibliotece, jakby kto pytał.
Proszę. Okej, ja nie za bardzo umiem.
No, starsza seria, bo druga część jest z 2016.
No to to jest pewnie też 16, 15, ale teraz jest ładne nowe wydanie.
No.
Najwyraźniej. Okej, przeczytam trzy pierwsze linijki, które są jakby najbardziej reklamowane.
Dobrze.
Laja jest niewolnicą, Elias żołnierzem, żadne z nich nie jest wolne.
O, czyli będzie romans, czyli...
Będzie romans, ale chyba skoro 14+ to bardziej taki niewinny i bardziej się skupią na tym, żeby na jakiejś ucieczce.
No. No właśnie...
W Imperium Marsyjskim jakikolwiek bunt od razu kończy się śmiercią. Ci, którzy nie oddają swojej krwi i ciała cesarzowi, ryzykują egzekucję dla swoich bliskich i zniszczenie dla wszystkiego, co dla nich drogie. Uuu. Ej, szczerze ciekawe.
No, no, no.
To właśnie w tym brutalnym świecie, na peryferiach państwa, Laja mieszka ze swoimi dziadkami i starszym bratem. Nie kwestionują woli władców i starają się nie wychylać. Widzieli już, co się dzieje z tymi, którzy to robią. Ale kiedy brat Lai zostaje aresztowany za zdradę, dziewczyna jest zmuszona podjąć działania. W zamian za pomoc rebeliantów, którzy obiecują ocalić jej brata, ryzykuje życie, szpiegując dla ich sprawy z wnętrza największej akademii wojskowej Imperium. Tam Laja spotyka Eliasa, najlepszego żołnierza szkoły i w tajemnicy najbardziej niechętnego do walki. Elias chce uwolnić się od tyranii, do której egzekwowania jest szkolony. On i Laja wreszcie zrozumieją, że ich losy są ze sobą splecione, a ich decyzje zmienią życie dla wszystkich ludzi w państwie.
No dobra, to brzmi dobrze, bo jest motyw, że ona będzie musiała tam, wiesz, ukrywać trochę siebie.
Okej. Tak, ukrywać siebie, szpiegować.
On też. On też, bo jednak, wiesz, on dla pozycji, więc to jest fajny motyw.
On też. Tak, on tam też w ogóle nie chce być, najwyraźniej z tego co zrozumiałam.
Ale ja mam pytanie, bo ona mieszka z dziadkami i bratem.
Mhm.
Czemu wszyscy autorzy lubią uśmiercać tych biednych rodziców?
<laughs> Ja nie wiem.
Bo ja nie naprawdę, czekaj, tutaj ojciec nie żyje, tutaj wszyscy żyją, bo to jest dla dzieci.
To trzeba... Tutaj ojciec nie żyje. Wow, tutaj najwyraźniej rodzice nie żyją. Czekaj.
Najprawdopodobniej, czekaj, tutaj nie, chwila, tutaj...
To czytałam. Tu matka jest w śpiączce, ojciec nie żyje.
O właśnie, tutaj, to nie wiem, może, w sensie, muszę powiedzieć tak, że ja osobiście
Może potrzebują jakiejś traumy życiowej. Harry Potter.
jako też Rozpoczynająca autorka. Sama uśmierciłam tych rodziców, tylko jakby fabuła opiera się, mojej książki opiera się na tym, że zostali oni uśmierceni, plus prawdopodobnie długo minie, zanim w ogóle ktoś się dowie, że zostaną oni uśmierceni, tak naprawdę przez większość czasu oni żyją.
Wow. Mhm.
Dobrze, więc dzisiaj zaczęliśmy od Krew, która nas dzieli, Edyty Prusinowskiej.
Potem ja przeszłam do Płonącego Boga, Rebeki F. Kuang.
Następnie przyszłyśmy przez Prawdziwe Przyjaciółki. Niestety nie mogę wymówić tego imienia, ponieważ jest strasznie trudne.
I nazwiska nie wiemy jak. A to jest, na koniec zobaczyłyśmy A z popiołów zrodzi się ogień, Saby Tahir. Nie jestem pewna, jak przeczytać to nazwisko i imię.
Tak.
Ale tak, to są książki, o których opowiadałyśmy. Dzisiaj było bardzo, bardzo miło, bardzo luźnie.
Tak, dzisiaj byliśmy strasznie rozgadane. I niestety to już koniec naszego gadania do Was.
Mam <laughs> nadzieję, że Wam się podobało.
I
Tak, dziękujemy za oglądanie, słuchanie.
dziękujemy i zapraszamy na kolejne BOOK Szpany.
Dobra.
Hej!
O.
Pa!
Pa, pa.